Ja. Alfabet słów, z których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata. Alfabet słów, z których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata. Co się dzieje na tym świecie, kurwa jego mać? Człowiek wychodzi na ulicę i zaczyna się bać. Kobiety gwałcone, porzucane gdzieś, co to jest? Może szłoby zamiast tego dać jakiś lepszy gest. Dzieciaki bite, wyrzucane gdzieś dziewiąte piętra. Nie chciałbym naprawdę widzieć tych ludzi wnętrza. Myślałem, że urodziłem się w normalnym świecie, lecz prawda jest inna. Tutaj, gdzie żyję, serce gniecie. Facet 40-letni ugania się za małolatami. Pedofil jebany chyba dawno nie siedział za kratami. Jakiś pies uwięziony w lesie gdzieś na smyczy. On strasznie cierpi, w swoim wnętrzu głośno krzyczy. Zastanawiam się często, czy tacy tyrani nie mają autyzmu. Ludzie często niewinni stają się ofiarami idiotyzmu. Za jakie grzechy każecie kurwa ludziom tak cierpieć? Nienawidzę człowieka, który za krzywdy korzyść. Alfabet słów, w których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata. Alfabet słów, w których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata. Wydaje mi się, że kiedyś nie było aż takiego zła. Może to przez media ludzie są wyżarci do dna. Chaos wszędzie, ludzie tracą świadomość, co robią. Na końcu wychodzi na to, że sami sobie groby kopią. Ciężko mi wyjaśnić, dlaczego tak się w ogóle dzieje. Frajer, który krzywdził, w twarz nam się śmieje. Czuje się bezkarny, myśli, że wszystko mu wolno. Dobrze, że są jeszcze tacy, co by wjebali mu mocno. Może wtedy zrozumiałby, jak należy postępować. Myślę, że po takim czymś zaczęłaby mu zwisać głowa. Debili trzeba karać, już nieważne w jaki sposób. Ważne, by w końcu było dobrze, nie zmieniając losu. Trzeba zdać sobie sprawę, że ludzie są po prostu chorzy. Być zawsze dobrej myśli, że wszystko się ułoży. Ja cały czas wierzę, że będzie jeszcze dobrze, że wszystko, o czym nagrywam, w końcu do ludzi dotrze. Alfabet słów, w których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata. Alfabet słów, w których nic się nie układa. Osobom przez złe traktowanie psychika siada. Chciałbyś pomóc, ale i tak lądujesz na matach. Wszystko powoli zmierza ku końcowi tego świata.